Cześć, dzisiaj nagram dla Was film, w którym opowiem Wam o frazach, które mogą przydać się Wam na wakacjach albo jak przyjedziecie tutaj na początku. No ja nie jestem jakimś znawcą językowym, ani też nauczycielem języka, więc mogę Wam podlinkować różne pod spodem kanały, które właśnie są dedykowane nauce języka hiszpańskiego i tam możecie sobie więcej zobaczyć. A ja chciałam mieć na swoim kanale taki jakby powiedzmy zupełny pakiet, żeby ktoś przychodzący tutaj mógł sobie wszystkiego po trochu w każdym temacie, który mógłby potencjalnie potrzebować, przyjeżdżając tutaj coś znaleźć, dlatego nagram taki film krótki o takich najważniejszych frazach, ale tak jak mówię, możecie sobie ucząc się hiszpańskiego te kanały na dole sprawdzić, tam właśnie będzie więcej rzeczy i wszystko wytłumaczę. No dobra, zaczynaj. Pierwsze słowo, które powinniście wiedzieć, to jest hola. Hola to znaczy, to nie jest imię, <laughs> hola to znaczy cześć. I zazwyczaj to hola jest też powiedziane z hola qué tal, czyli tak jak w Anglii też mówią hi, you right, to tutaj też mówią właśnie hola, qué tal. I to jest takie pozdrowienie i tak naprawdę to często to nie wymaga żadnej odpowiedzi ze strony jakby drugiej osoby, ale no to qué tal też, czyli co słychać, co tam, też może być użyte jako pytanie tak naprawdę, co słychać, czyli zależy jak ktoś tak naprawdę z intonacji może wnioskować, co ktoś powie, czyli hola to jest cześć i qué tal to jest co tam, co słychać. I jak ktoś ci powie na przykład, nie wiem, tak qué tal i widać, że oczekuje odpowiedzi, no to wtedy możecie powiedzieć coś więcej, co u Was słychać. A jak tylko jest takie hola, qué tal, to zazwyczaj odpowiada się bien, gracias. No i właśnie na to pytanie qué tal możecie odpowiedzieć bien, gracias i tú znaczy dobrze, dziękuję, a ty? A no i ktoś też Wam zazwyczaj odpowie bien, gracias, czyli hola, qué tal, bien, gracias i tú. To jest taka podstawowa rzecz, którą powinniście wiedzieć. No i teraz następna fraza, którą moglibyście użyć, będąc tutaj na wakacjach, to by było po prostu gracias, które już usłyszeliście. Gracias, czyli dziękuję. No to nieważne, w jakiej sytuacji się znajdziecie, często mówimy dziękuję, no to właśnie gracias. Kanaryjczycy zwłaszcza by tutaj powiedzieli gracia, bez S na końcu. Kolejna rzecz, która mogłaby Wam się przydać, to jest, jeśli chcielibyście powiedzieć, że nic nie rozumiecie. No bo może się tak zdarzyć, że ktoś zacznie do Was coś mówić, a Wy nagle po prostu za dużo słów nie rozumiecie nic, albo po prostu nie znacie hiszpańskiego, to możecie powiedzieć no entiendo nada, czyli nic nie rozumiem. Możecie powiedzieć no entiendo nada. Albo możecie też powiedzieć no hablo español, czyli nie mówię po hiszpańsku, no hablo español. No i kolejne słowo, no to jest przepraszam. To jest takie przepraszam, jakby coś się wydarzyło, tylko o, przepraszam, jakbyście chcieli powiedzieć tam, nie wiem, przechodząc, możecie powiedzieć perdón, perdona. Albo jakby już tak chcielibyście naprawdę przeprosić, bo coś się wydarzyło, nie wiem, większego i chcecie przeprosić, to możecie powiedzieć lo siento, lo siento mucho, czyli bardzo mi przykro, przepraszam, bardzo mi przykro. Czyli perdón albo lo siento mucho. Kolejna rzecz, która może Wam się przydać, to Na ulicy dużo takich osób próbuje Wam coś sprzedać, nie wiem, sprzedają wycieczki, sprzedają jakieś, nie wiem, okulary, różne rzeczy na plaży. No ale jak chcecie powiedzieć, że nie, dziękuję, ja po prostu tego nie chcę, no to możecie też powiedzieć po hiszpańsku, odpowiedzieć i wtedy w takiej sytuacji moglibyście powiedzieć dziękuję, ja tego nie potrzebuję i to było gracias, no me hace falta. Gracias, no me hace falta. A to jest kolejna sytuacja, jakbyście chcieli o coś poprosić, to możecie dodać por favor, albo oni też potocznie, jakbyście gdzieś słyszeli, czasem mówią porfi, czyli por favor, porfi, no to przy proszeniu o coś. Kolejna rzecz, którą już na pewno słyszeliście, bo jakiś czas temu takie memy były popularne w internecie, więc pewnie już to widzieliście, no ale też Wam o tym powiem, to jest me gusta i no me gusta, czyli jak coś Wam się podoba, to możecie powiedzieć me gusta, a jak coś Wam się nie podoba, to możecie powiedzieć no me gusta. No i teraz kolejna strategiczna, bardzo ważna fraza to jest zapytać się, gdzie jest toaleta. Tak naprawdę, no to <laughs> gdzie byście nie byli, no to to jest dosyć przydatny zwrot, żeby go znać i jak chcecie się zapytać, gdzie jest toaleta, to możecie powiedzieć perdón, które już znacie, ¿dónde está el baño? No ale też wiadomo, jakbyście powiedzieli tylko toilet, też by zrozumieli, ale jakbyście chcieli powiedzieć całym zdaniem, to jest perdón, ¿dónde está el baño? No i następny zwrot, który jest bardzo przydatny dla większości osób, może nie dla wszystkich, ale dla większości, to jest jak zamówić piwo w barze. Czyli zazwyczaj w Hiszpanii piwo jest podawane w dwóch rozmiarach. Jeden mały to jest caña de cerveza, una caña de cerveza, albo większe, czyli już takiego normalnego rozmiaru piwo to jest una jarra de cerveza. No jakbyście chcieli zamówić sobie piwo, to możecie powiedzieć una caña de cerveza por favor, to jest poproszę małe piwo, a jak chcecie duże piwo, to una jarra de cerveza por favor. Kolejna rzecz, którą moglibyście wiedzieć, jak powiedzieć, i może słyszeliście to już gdzieś w jakichś piosenkach, to jest vamos a la playa, czyli idziemy na plażę. To nie jest jakiś przydatny zwrot, ale no, wiele osób tutaj będąc na wakacjach często chodzi na plażę i sobie mówi vamos a la playa, czyli idziemy na plażę. Kolejna rzecz, która jest dosyć często używana tutaj, moglibyście wiedzieć, jak to powiedzieć, to jest bardzo gorąco. No bo zazwyczaj nawet jesteście na wakacjach, jest ciepło, jest gorąco i chcecie to wyrazić, to możecie powiedzieć hace mucho calor, czyli jest bardzo gorąco, hace mucho calor. Kolejna rzecz interesująca to jest to, że przystanek autobusowy nie nazywa się tutaj bus stop, tylko nazywa się parada. Parada de guagua, bo na autobus mówią guagua. Więc jak chcielibyście zapytać kogoś, gdzie jest przystanek autobusowy, to możecie powiedzieć parada de guagua i na pewno Wam pokażę. A jak chcecie powiedzieć pełnym zdaniem, to możecie powiedzieć ¿dónde está parada de guagua? Kolejna rzecz, którą moglibyście wiedzieć, to jest zapytać się kogoś o pomoc, po prostu zwrócić uwagę. Czasem moglibyście potrzebować pomocy i nawet moglibyście pokazać rękami, w czym potrzebujecie pomocy, no ale żeby tak zwrócić czyjąś uwagę, to, że tej pomocy potrzebujecie, to możecie powiedzieć necesito ayuda, czyli potrzebuję pomocy. Necesito ayuda. To już na pewno wiecie, jakbyście chcieli powiedzieć tak lub nie, to jest sí, to jest tak, no To jest nie. Jakbyście chcieli gdzieś poprosić o zniżkę, no, szczerze to <laughs> tutaj ludzie nie są tak otwarci na targowanie się, jak nie wiem, w jakimś Maroku albo gdzieś tam, gdzie to jest częścią kultury, raczej ceny w sklepach są takie, jakie są. No ale jak chcielibyście zapytać o zniżkę, to możecie powiedzieć podía darme un poco de descuento. Podía darme un poco de descuento. Kolejna rzecz, to jest taka bardziej ciekawostka, którą moglibyście też wiedzieć, że tutaj na bary na plaży mówi się chiringuito. Czyli jak idziecie do takiego baru plażowego, to jest chiringuito. Vamos al chiringuito. A jak będziecie chcieli napić się szota jakiegoś alkoholu, no to właśnie taki szot jakiegokolwiek alkoholu, oni mówią na to chupito, un chupito. I jak często też jak zamówicie w restauracji jedzenie, to oni na koniec, zanim przyniosą wam rachunek, takiego słabego alkoholu, jakiegoś limoncello albo czegoś będą chcieli wam dać właśnie taki shot, to będą się pytać, czy chcecie un chupito. I un chupito to jest właśnie ten shot, który często tutaj podają. I kolejna rzecz, którą bardzo często usłyszycie i często tutaj się używa, to jest słowo vale. I słowo vale to oznacza dobrze, dobra, tak. Właściwie to może oznaczać praktycznie wszystko, czyli jak ktoś mówi wam vale, vale, znaczy tak, tak, dobra, dobra, albo dobrze. To też jest taka rzecz, którą będziecie na pewno bardzo często słyszeć. I to by było chyba wszystko. I to by było chyba wszystko. Jak znacie jeszcze jakieś słowa, które myślicie, że mogłyby się komuś przydać, będąc na wakacjach, to wpisujcie pod filmem w komentarzach albo jakieś słowa, które lubicie hiszpańskie. Na pewno to się kolejnym osobom oglądającym przyda, także zachęcam do komentowania. Jeśli chcecie, to możecie też mi dać lajka i będę bardzo wdzięczna za subskrypcję. Pozdrawiam.